Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax, a to jest Diablo 3. I tak jak obiecywałem, miałem robić filmiki, które będą pokazywały mniej więcej drogę mojej mniszki. Niestety, troszeczkę za bardzo się rozpędziłem i w tydzień już jestem na T6 już sobie biegam i mam mniej więcej taki gear, jak sobie zaplanowałem. Nie jest on wybitny, ale jest. I stwierdziłem, że zrobię dzisiaj taki filmik. To jest ta postać, którą zakładaliśmy, że tak powiem, wspólnie. Jak widzicie, już mam 170 paragon, no proszę. W każdym razie jej drogę levelowania widzieliście w filmie tutaj gdzieś, który się wyświetli. Jej zakładanie też w filmie, który się gdzieś tutaj wyświetli. I miałem robić wam takie raporty, co tam nowego wydropię, jaki nowy build i jakie nowe najwyższe Greater Rifty. No niestety troszeczkę się rozpędziłem i troszeczkę przeskoczyliśmy daleko. Aczkolwiek to nie jest tak daleko, żeby robienie takich filmów traciło sens. Mam już ten gear, który chciałem mieć. Mianowicie zaplanowałem sobie to tak, zaplanowałem przy powiedzmy pozyskaniu kilku rad od kolegów z klanu, zbudowałem sobie takie coś. Mianowicie tak, mamy łapy, naramienniki oraz amulet Sun Wukong, które łącznie z PKW dają nam czteryczęściowy bonus, który robi naprawdę grubą robotę. To zresztą będę Wam w stanie zaprezentować. Mamy starożytną koronę Leoryka wraz z kamieniem, który skraca czas odnowienia wszystkich umiejętności o 12,5%, z tym, że korona wzmacnia ten efekt o 83% dodatkowe, więc mamy naprawdę fajny cooldown. Mamy osprzęt Gundo, na ten moment chyba najważniejszy dla mnicha element. <clears throat> Mamy szaleńczy gniew Borna starożytny i starożytną lodowatą duszę Borna, które łącznie z PKW dają 3 elementy zestawu. I co chciałem dodać? Bardzo fajnie, powiem wam szczerze, że przedmioty starożytne jakoś tak mnie nie pocieszyły, bo było to po prostu tak jakby kolejna rzecz do szukania i nie było w tym nic fajnego, że te rzeczy miały powiedzmy te 15% lepsze statystyki, ale moim zdaniem trochę to naprawiło crafting w grze. Dlaczego? Bo teraz tak naprawdę ten crafting ma jakiś sens. Jaką mamy szansę, że wypadnie nam akurat ten element, który chcemy, że wypadnie nam akurat starożytny i że będzie dobry? Bardzo małą. Ale kując już u kowala ten element, mamy naprawdę dużą szansę, że ten element będzie starożytny i tak naprawdę możemy sobie zaplanować. Jak widzicie, od kowala mam 3 aż rzeczy teraz w tym girze. Mam ten Gniew Borna, mam Majstersztyk Griswolda i mam lodowatą duszę Borna i uwierzcie mi, robi to robotę. Chociaż cały gear nie jest jakiś fantastyczny, to naprawdę robi robotę. Mam prymitywne buty, legendarne, starożytne też od Kadali, które też <laughs> robią robotę zresztą. Cały build polega oczywiście na eksplodującej dłoni, którą zarażamy, można powiedzieć, przeciwników, dobijamy ją falą światła, a reszta skilli jest tylko i wyłącznie po to, żeby się szybko przemieszczać i szybko regenerować spiryta i żeby skracać cooldowny. Proste, proste. Co do pasywek, to możecie sobie zobaczyć zdecydowanie. Niezrównana dusza, zgodność, ikona i Tara. I myślę, że wejdziemy sobie do rifcika i w tym rifciku już sobie po prostu pogadamy o samej grze. Co tam nowego na horyzoncie? Na horyzoncie mamy, bardzo was proszę, mamy na horyzoncie nowy patch. Już zostały wypuszczone oficjalne zapowiedzi we wszystkich językach. Patch ma niedługo wejść na PST. I co w tym patchu będzie? Co w tym patchu będzie, chyba wszyscy, którzy <laughs> oglądają ten film, już wiedzą, bo oglądają ten film fani Diablo, którzy no, tak naprawdę są na pewno w temacie, ale powiedzmy, że sobie tak odświeżymy to. W patchu zostaną dodane najważniejsza rzecz, nowe sety, nowe trzy sety endgame'owe. Bardzo fajny set dla czarodziejki się zapowiada. Mamy nowe gobliny, nowe mapki, mamy nowe moce legendarne w przedmiotach. Będą zmiany w starych setach, w takich setach jak Tysiąc Burz, takich setach jak Tal Rasha, który no, wymaga dosyć, można powiedzieć, na ten moment on w ogóle nie robi roboty. I kilka kosmetycznych zmian w menu, jeżeli chodzi właśnie o kosmetyczne aspekty gry, skrzydełka, pety, no nie pety. Ale co się pojawiło ważnego, moim zdaniem najważniejszego w tym patchu, w tym PST, to jest informacja, którą nawet niedawno przetłumaczył nam Wuluxar na forum. Mianowicie do Azji wchodzą mikropłatności do testowania. Na ten moment tylko do Azji, a szkoda. I wywołało to, można powiedzieć, dyskusję dosyć. What? Jak to się stało? Tak to niestety jest, jak się komentuje i gra, no ale trudno. Na szczęście nie gramy o złote galoty, tylko robimy sobie na lajcie rifcika. Wywołało to taką dyskusję, mianowicie, co te mikropłatności, co one dają?
Będzie to po pierwsze waluta. To będzie waluta platyna, którą będzie można kupić za prawdziwe pieniądze. I za tą platynę będziemy mogli kupować tak. Na razie nam zostały wyjawione tak. Ograniczone czasowo premie do zdobywanego doświadczenia, co mi się z jednej strony najbardziej nie podoba z tej całej listy, ale z drugiej strony mi to w ogóle nie przeszkadza tak naprawdę, bo nikt mi nie każe tego kupować, a to doświadczenie tak naprawdę nie robi naprawdę dużej różnicy poza cyferką jakąś tam.
Nie mam dość siły duchowej.
Ej, jest jakiś gobek, co gwarantuje legendę? Tak, tak jest. Trochę się rozpraszam przy czytaniu i nagrywaniu naraz. Co tam dalej mamy? Nowe elementy ozdobne, skrzydła przywołujące nie biorące udziału w walce oraz portrety postaci. I to jest najfajniejsza moim zdaniem zmiana. Znaczy najfajniejszy dodatek, bo powiem wam szczerze, że bardzo zawsze chciałem mieć taki element w Diablo, że mogę sobie kupić coś, czego inni nie mają, po prostu jakoś się odróżniać. Kupić sobie, nie wiem, skrzydełka Malthaela na przykład. Może takie coś dodadzą. Tego tak naprawdę brakuje i powiem szczerze, że liczyłem na to, że w edycji kolekcjonerskiej Reaper of Souls będą takie skrzydełka, ale się nie doczekałem niestety. No i mam nadzieję, że takie coś zostanie dodane. Oczywiście Blizzard słynie w pewnej mierze z kreatywności, mi się wydaje, że będzie naprawdę fajnie. Pety, gdzie mam nadzieję, że pety po prostu nie będą psuły klimatu gry i nie będą to jakieś peony z Warcrafta czy takie rzeczy, jakieś, nie wiem, postacie ze StarCrafta czy jakieś zerlingi. Psułyby klimat moim zdaniem. I nie chciałbym naprawdę w Diablo widzieć takich rzeczy, jakie są w Warcrafcie. W Warcrafcie to pasuje, tutaj nie. Już ten piesek trochę, można powiedzieć, że jest zrobiony w dobrym powiedzmy duchu, ale nie jest on.
Muszę zaczekać.
Kurczę, muszę się skupić niekiedy, w niektórych momentach i nie mogę gadać. Co dalej mamy? Odniesienia do możliwości powiększenia skrytki oraz zwiększenia liczby miejsc postaci. To akurat są rzeczy... No, można sobie dokupić miejsce w skrytce, fajna sprawa, jeżeli ktoś ma zawaloną i może sobie dokupić. I może sobie dokupić, ale na ten moment, bo patrzcie, mamy takie miejsce, jakie mamy w skrzynce i sobie jakoś radzimy, więc nie będzie to utrudnienie jakieś dla tych osób, które nie mają zamiaru wydawać prawdziwych pieniędzy, tak? Nowe elementy interfejsu użytkownika, czyli rzeczy, czyli na przykład dodatkowe miejsca na jakieś tam kosmetyczne sprawy, to też oczywiście nie będzie żaden, nic co wymaga, nic co gra wymaga.
Muszę zaczekać.
Boże, jak ja się zacinam. Czyli tak naprawdę dla tych, którzy nie mają zamiaru kupować tej platyny, nic się nie zmienia, więc zastanawiam się ten płacz. Oczywiście w tym momencie kupiliśmy Diablo i kupiliśmy produkt w tym momencie tak naprawdę niekompletny, bo już pomijając ten brak PvP, który mi na przykład nie przeszkadza, ale w tym momencie na przykład nie mamy dostępu do całej zawartości gry, tak? Moglibyśmy płakać. Ale czy to coś zmienia? Nic według mnie nie zmienia, bo Grifty możemy walić tak, jak waliliśmy. To, że ktoś 25% szybciej zdobędzie expa, który tak naprawdę dużo nie wnosi w tych paragonach, bo tak naprawdę wystarczy posiedzieć trochę dłużej i już ma się te najważniejsze statystyki z paragonów wymaksowane. Będziemy mieli 25% więcej do, nie wiem, znajdywania złota, co nic tak naprawdę nie daje. Ale co trzeba zauważyć, że to najważniejsza według mnie rzecz, którą według mnie dużo ludzi pomija, to będzie do kupienia waluta platyna. Nie będą te elementy kupowane osobno, te elementy będą kupowane za walutę. A jeżeli już jest takie coś wprowadzone, że jest dodatkowa waluta w grze, to znaczy, że nie tylko można za normalne pieniądze to kupować, tak? No bo popatrzcie sobie, jeżeli te elementy można by było, jeżeli to by było tylko za pieniądze, te wszystkie rzeczy, no to by po prostu było do kupienia przykładowo, tak jak są skórki w Heroes of the Storm. Przykładowo 4 euro, tam 2,90, 3,99 za jakieś tam skrzydełka, tak? Tak, no i tak to się kupowało, ale tu mamy walutę, którą możemy kupić. Możemy doładować swoje konto i według mnie to jest po prostu taki krok w tą stronę, że tą walutę bardzo ciężko, ale będzie można też zdobyć, nie kupując niczego. Nigdzie nie piszę, że tylko będzie można ją kupić, a no tak naprawdę wszystko na to wskazuje. Jak będzie, nie wiem, bo to są tylko takie moje spekulacje. Ale jaka jest druga ważna rzecz, którą trzeba zauważyć? Ważne jest to, że ta cała wiadomość o tych mikropłatnościach oznacza tyle, że Blizzard nie zamierza kończyć z Diablo, że Blizzard ma w planach rozwijać grę i to jest powiedzmy taki moment, w którym Blizzard po prostu musiał się zastanowić, czy wprowadzamy mikropłatności, czy ta gra wreszcie zacznie na siebie zarabiać, bo ta gra na ten moment na siebie nie zarabia, tak? Ci co, powiedzmy przykładowo, podstawkę kupiło jakieś tam 100% użytkowników, tak? Dodatek już kupiło 70% i na ten moment od dodatku mija rok od wprowadzenia dodatku i pieniądze nie przybywają, a ludziom trzeba płacić, serwery trzeba utrzymywać i tak dalej. A gra jeszcze na poziomie Diablo 3 podstawki zapewniała powiedzmy przychód z tego domu aukcyjnego. Domu aukcyjnego nie ma i widocznie pieniędzy brakuje. Jeżeli Blizzard by nie wprowadziłby mikropłatności, czy nie wiem, stwierdził, że będzie trzymał na swoim placu produkt, który będzie nie przynosił zysków, a tylko straty, to po prostu by ten produkt olał. Ale widocznie Blizzard poszedł po rozum do głowy i stwierdził, że wprowadzi takie coś, Co nie będzie inwazyjnie wpływało na rozgrywkę. Wielcy fani będą mogli sobie dokupywać jakieś pierdoły. Ja jestem fanem na przykład takich kosmetycznych zmian portretów, transmogów. Bardzo bym chciał sobie kupić jakieś fajne transmogi, których nikt nie będzie miał na przykład, nie? Tylko ja. Taki wygląd mi się podoba i naprawdę będę wyglądał jak badass. I ja to uwielbiam w każdych możliwych, w wielu innych produkcjach takie elementy uwielbiam. I mam do tego prawo, żeby sobie teraz kupić coś i wyróżniać się jakoś. A przy okazji gra będzie się dalej rozwijać. Okej, jak widzicie, trochę wolno mi ten rift idzie właśnie z tego powodu, że po pierwsze jakieś zagęszczenie mobków coś cienkie jest, po drugie zapominam odpalać najważniejszych skilli, a po trzecie, no gadam z wami i chciałem się was też zapytać, jak według was, jaka jest wasza opinia na temat tych mikropłatności, czy wam będą przeszkadzać, czy nie. Mi osobiście, tak jak wam powiedziałem, mikropłatności nie przeszkadzają, jeżeli będą wprowadzone, bardzo się cieszę nawet. O ile nie będzie to tak naprawdę, nie wiem, procent do znajdywania legend. O, to już by było nie fair moim zdaniem, bo doświadczenie tak naprawdę nie robi tu wielkiej roboty. To jest tak naprawdę cyferka. Ja zaraz wam pokażę, jak wyglądają statystyki i co tak naprawdę się liczy. I zależy, jak też ten 25% będzie wyglądał. Znaczy się 25%, to ja też tak powiedziałem, to gdzieś po prostu wyczytałem na forum, że to ma być 25%, ale to nigdzie nie zostało oficjalnie powiedziane. Ograniczone czasowo premię do zdobywanego doświadczenia, więc nie jest powiedziane, jaki to jest procent. Ale zobaczmy sobie to doświadczenie. Tutaj szybkość ruchu i maksimum siły duchowej został, powiedzmy, nałożony limit 50. Możemy tylko w nieskończoność walić w zręczność i witalność. W ataku mamy nałożony limit na wszystko, więc wymaksujemy sobie wszystko i nic nie możemy już robić. Czyli to jest, o ile się nie mylę, 500 paragon, gdzie już mamy wszystko wymaksowane. W obronie mamy też wszystko do wymaksowania i w użytkowych też mamy wszystko do wymaksowania. Możemy jedynie na hama farmić zręczność i witalność. No w sumie jest to dosyć, są to bardzo ważne statystyki, no, ale przy powiedzmy 700 paragonie to nawet z jakimikolwiek premiami ciężko ten level będzie się na tyle ciężko farmiło, że nie będą to wielkie różnice. Okej, myślę, że to by było chyba na tyle w tym filmiku. Ja ten rift będę kończył, nie będę was zanudzał. Sami widzicie, jak osprzęt Gundo działa i jak cały ten build działa. Na pierwszym przycisku myszy mam piąstkę, eksplodującą dłoń, która zaraża wszystkim, jak widzicie, mają taką ikonkę nad głową. Na jedynce sobie przywołuję dwóch strażników, którzy dzięki butom, prymitywnym butom, remaksują mi całego spiryta praktycznie przy wielu... Dobra, wracam z powrotem. Tak jak mówiłem, Piąstka zaraża wszystkich właśnie eksplodującą dłonią. Dobijam filarem, który naprawdę ma naprawdę ogromny damage i kiedy ginie pierwszy potworek, automatycznie giną wszystkie w pobliżu, bo się zarażają tym dzięki osprzętowi Gundo. Na trójeczce mam objawienie, dzięki któremu mam większą wytrzymałość. Wybrałem sobie tą runę z wytrzymałością. Większą wytrzymałość, większą oczywiście lepsze odnawianie ducha, siły ducha. Dzięki prymitywnym butom, tak jak już właśnie mówiłem, <laughs> odnawiam sobie. Teraz nie mam źródła, wciskam, mam na nowo źródło, wszystko pięknie, ładnie. I na czwórce mam uderzenie cyklonu bodajże, powalający podmuch, który też regeneruje nam ducha. I tak to wszystko wygląda. Nie ma tutaj w tym nic skomplikowanego. Sam build w graniu sprawia się wyśmienicie, gra się po prostu pięknie. W niektórych momentach piękne finishery walimy. Niestety build jest skonstruowany w taki sposób, że jesteśmy bardzo, bardzo mocni przeciwko dużej grupie. Niestety jesteśmy bardzo słabi przeciwko pojedynczemu celowi, tak jak to właśnie na przykład jest teraz. Mamy do czynienia z zatraceniem i to potrwa dosyć długo, podejrzewam. Zatracenie to jest ten gościu. Muszę sobie poprzypominać te wszystkie nazwy. A na T6 oczywiście nie ma ogromnej jakiegoś wyzwania już teraz dla mnie. Ale no, jeżeli by był mobek, który przyzywa, znaczy jeżeli by był boss, który przyzywa inne małe mobki, wtedy by było dużo, dużo łatwiej. Jak widzicie, wszystko przebiega płynnie. A nawet nie wiedziałem, że tak łatwo sobie z nim poradzę na T6. Zaraz gościu padnie. I myślę, że to by było na tyle w tym filmiku. Żeby was nie nudzić, bo to jest 18 minut z jednym małym cięciem. Zobaczymy, co tu nam poleci. O, dwie legendy. O, nie dwie legendy, jedna legenda. Podrzućmy sobie kilka razy ze szczęścia. Co to są za karwasze? Czy to jest Gundo? Może jakieś lepsze Gundo wydropimy. Błyskawice, zręczność. O, mamy rezisty i szansa na krytyk trochę mniejsza. No, można by się nad nimi zastanowić. A mamy spodnie magika. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wam wielkie. Napiszcie mi w komentarzach jeszcze raz, co sądzicie o nowym patchu i co sądzicie o mikropłatnościach. Czy jesteście za, czy przeciw, czy jak to według was wygląda. Dzięki wam wielkie. Do następnego. Pa, pa.
I took a cheap shot, a clean miss, burning my defenses, my shaking of her hips, and then she moves in, a quick kiss, breathing down my neck, she had me wrapped around her wrist. I tried to break loose, tight grip, knocking me unconscious when she bit her bottom lip. It was a lost cause, a fast.